Dzień dobry moi drodzy, witajcie znowu na dobre rowery kropka p l. Dzisiaj kolejne szybkie i konkretne podsumowanie testowe dwóch produktów, konkretnie dwóch torebek
podsiodłowych. Będzie to mała torebka Lezyne, szosowa, nazwijmy to, chociaż oczywiście jest to i wyłącznie nomenklatura producenta, bo pewnie tą torebkę możecie równie dobrze używać z każdym innym typem roweru.
I alternatywa dużo mniej znana, ale rzecz, o którą bardzo często pytaliście w, pod moimi filmami, czy tutaj, czy na Bike Show C C, czyli torebka Speedsleeve Ranger, tak się nazywa ten model. Obydwie, jak widzicie, mocno eksploatowane, z całkiem sporym przebiegiem, więc mogę Wam dzisiaj powiedzieć z dużym doświadczeniem o ich plusach i minusach. Więc lecimy.
Numer jeden to malutka torebka Lezyne Road Caddy, czyli najmniejsza chyba torebka w ofercie marki Lezyne. Bardzo kompaktowo dopasowująca się do siodełka. Tutaj, jak widzicie, naprawdę bardzo mało wystaje i to jest też jeden z powodów, dla których tak często używam tej torebki. Czyli ona naprawdę po prostu jest malutka, w żaden sposób się nie buja, nie odstaje, nie wystaje na boki, więc nie ocieram gdzieś o nią udami i w ogóle można o nią zapomnieć, o niej zapomnieć podczas jazdy. Jak widzicie, mocowanie przy pomocy po prostu dużego rzepa, który nam łapie pręty siodełka. Z tyłu mamy mocowanie na przykład na lampkę i samo to mocowanie też jest odblaskowe. Ten system mocowania sprawia, że faktycznie pasuje to do każdego siodełka. Jest to bardzo wygodne, bo po prostu torebka w żaden sposób nie przeszkadza, ale ma to też jeden minus, który zaraz zobaczycie, w zasadzie efekty tego minusu zaraz zobaczycie, ponieważ ta torebka, jak widzicie tutaj w tej części, dotyka nam sztycy. I o ile jest to sztyca, która tak jak w tym przypadku nie ma tutaj żadnych prętów jarzemka i śrubek, to nie ma problemu. Natomiast kiedy pojawiają nam się tutaj jakieś elementy jarzemka, na przykład śruby, to torebka zaczyna się o nie przecierać.
Świetnie to widać już w tym przypadku, ta torba no, ma całkiem spory przebieg i tutaj już zaczynała się przecierać, potem zmieniłem, w zasadzie trafiła po prostu do innego roweru, gdzie nie było z tym problemu, no i problem ustał. Natomiast faktycznie wiem od wielu osób, że tutaj ten problem istnieje, jeżeli pojawi się nieodpowiednia sztyca. Można sobie z tym poradzić tak,
że można na przykład po prostu przypiąć do prętów siodełka zipy, które nam ograniczą możliwość ruchu tej torebki, żeby ona nie opadała na sztycę.
No ale umówmy się, że jest to pewnego rodzaju wada, która pokazuje, że to tworzywo nie jest niezniszczalne. Jak widzicie, mamy zamek na e, całym obwodzie, natomiast ten zamek ma takie plusy, że faktycznie jest dość szczelny, jeżeli chodzi o nieprzedostawanie się do środka wody i brudu, natomiast dość ciężko się rozsuwa.
Tak jak Wam mówiłem, to jest mała torebka, więc tego miejsca też w środku za dużo nie ma. Co tu się pomieści? W moim przypadku włożę tutaj po prostu ultralekką dętkę, która zajmuje zdecydowanie mniej miejsca niż typowa dętka.
Jest też miejsce na multitoola na przykład, albo można tutaj spokojnie zmieścić nabój z głowicą C O dwa. No i do tego jeszcze jakieś łyżki czy coś ten deseń się zmieszczą. Jeżeli użyjecie normalnej dętki, to dętka zajmie nam całą tą powierzchnię, więc wtedy tak naprawdę wystarczy Wam miejsca na dętkę, na łyżkę i na przykład głowicę C O dwa z, nabo-, z nabojem, natomiast na pewno wtedy nie zmieścicie tutaj już żadnego multitoola, ponieważ teraz nie mam tutaj głowicy z nabojem, no to to wszystko się mieści, plus faktycznie dużą robotę robi, e, ultralekka dętka, która no jak widzicie zajmuje przynajmniej dwa razy mniej miejsca niż, e, normalna dętka. Torebka druga, czyli Speedsleeve Ranger, to jest trochę bardziej egzotyczny produkt. Produkt, który w ogóle trafił do mnie taką metodą, że kiedyś na grupie dla widzów zadałem pytanie na Facebooku, jaką minimalistyczną, prostą torbę podsiodłową polecicie, która nie ma żadnych dziwacznych patentów na mocowanie i jest bardzo dyskretna. No i parę osób poleciło mi ten model niezbyt znanej torby, który nie był specjalnie tani, bo kosztował ponad sto złotych. To na początku mnie trochę zaskoczyło, bo w pierwszym odczuciu torba wydaje się wręcz nie tyle prosta, co prostacka. Mamy tutaj po prostu duży rzep, drugi rzep, który nam tutaj zamyka torbę. Natomiast po czasie okazało się, że ta torba ma wiele plusów, bo była bardzo trwała, jest bardzo trwała. Oprócz tego, że po dwóch latach po prostu tutaj trochę zmienił się kolor materiału, to nie ma żadnych przetarć, żadnych uszkodzeń i dalej torba spełnia swoje zadanie, chociaż już po prostu wygląda na dość mocno, e, steraną życiem. Ta torba jest trochę większa, jeżeli chodzi o swoją pojemność, natomiast system mocowania jest bardzo podobny. Na co tu warto zwrócić uwagę? Okazała się bardziej odporna na wszelkie przetarcia od prętów, tutaj nie ma żadnego śladu. Natomiast jak widzicie, ciężko jest ją tak docisnąć, żeby ona faktycznie idealnie nieruchomo się trzymała pod siodłem, bo jednak to jakiś poziom ruchu występuje. To nie jest specjalnie irytujące, no ale już widzicie jednak, że trochę się nam to e, rusza. Żeby się dostać do torby, oczywiście trzeba rozpiąć te elementy i na upartego dałoby się tutaj dostać do środka e, bez ściągania jej spod siodła, natomiast zdecydowanie nie jest to zbyt wygodne i najłatwiej po prostu szybko ją e, odpiąć tym dużym rzepem. W zasadzie można to zrobić po prostu jedną ręką, odpuścić to do góry i torba nam spokojnie powinna sama wyjść spod siodła.
Jak to wygląda w środku? Wygląda to tak, widać, że tego miejsca jest, jest więcej. Tutaj macie normalną szosową dętkę pełnowymiarową, obok niej łyżka, która się tutaj zmieściła i jeszcze po bokach widzicie kilka kieszonek, które pozwolą Wam na na przykład włożenie tej naboju C O dwa, włożenie głowicy, włożenie multitoola i tak używałem tej torby, czyli była tutaj zwykła szosowa dętka plus łyżka, plus głowica C O dwa, plus nabój i plus multitool. I to spokojnie się w tej torebce mieściło, mimo pozornie niezbyt dużych wymiarów zewnętrznych. Popatrzcie sobie na te torby tak od góry, no to wydają się dość podobne, natomiast faktycznie w tej mieści się sporo więcej.
Jak więc podsumować te dwie torby po teście? Jeżeli chodzi o wytrzymałość taką stricte, nazwijmy to fizyczną, mechaniczną, to paradoksalnie, mimo gorszego wyglądu po tym okresie, bardziej trwała jest torba Speedsleeve, natomiast ona, jak widać, bardziej ulega takiemu wizualnemu wpływowi czasu, czyli po prostu widać tutaj przebarwienie tego materiału, tutaj przytarł się napis. Lezyne tak Stricte estetycznie wygląda, jakby był w lepszym stanie, natomiast ewidentnie pojawiał się w nim problem z przecieraniem, więc gdybym jej dalej używał w takiej formie jak na początku, to byłaby już w niej po prostu dziura. Torba by wyglądała dalej dość świeżo, po umyciu pewnie, no ale byłaby w niej e, dziura. Największy plus tej torby dla mnie jest taki, że jest ultra stabilna, w ogóle nie przeszkadza e, podczas jazdy, absolutnie o niej zapominamy. Ta torba w pewnych sytuacjach może się obijać o sztyce i nie jest już tak bezproblemowa. Natomiast największym plusem tej torebki jest to, że przy małych wymiarach jest lepiej przemyślana w środku. To jest taki paradoks, ona jest mega prosta w środku, a jednak po prostu mieści więcej. Torba Lezyne przy swoich super kompaktowych wymiarach jednak mieści mniej, więc jeżeli używacie normalnej dętki, to naprawdę niewiele tam zmieścicie. Już w ogóle dętka M T B to będzie bardzo duży problem, to jest typowo szosowa torebka zrobiona pod dętkę szosową. No nie wiem, czy tutaj w ogóle da radę zmieścić dętkę M T B dwadzieścia dziewięć, wydaje mi się, że jest to wręcz nierealne. Tutaj by tą dętkę M T B o dziwo nawet wcisnął, no ale wtedy oczywiście będzie problem z wciskaniem czegoś po bokach, bo tego miejsca będzie mało, to nie są rozciągliwe materiały. Więc tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie plusów i minusów tych dwóch torebek. Jeżeli macie jakieś inne propozycje tego typu produktów podobnej wielkości, czyli małych torebek podsiodłowych, to napiszcie w komentarzach, na pewno komuś się to przyda.